Proszę, i trafiliśmy do chaty wiedźmy.
Tak, ale jej nie ma. Za to jest masa jej rzeczy.
Patrzcie! Ile ona ma tych głupich lalek wudu!
One wyglądają jak my.
Próbuje nas nastraszyć.
No to jej się nie uda. To całe wudu to jedna wielka kosmiczna bzdura.
Hmm, jak to działa?
Au! Ktoś mnie ukłuł!
Spokojnie, stary. Ty sam się ukułeś tym widelcem.
A więc ośmieliliście się tu dotrzeć, pomimo moich tablic ostrzegawczych!
Nie należy brać serio wszystkiego, co się czyta.
Tak sądzisz, moja śliczna? W takim razie przyda się wam mała lekcja czarnej magii. Dymie diabelski, niech ona zniknie!
Daphne!
Biedna Daphne odeszła na zawsze w obłokach dymu.
Tak, zostały tylko ślady jej stóp na chodniku.
Czekajcie, te ślady są trochę dziwne, nie uważacie? Wydłużają się w jedną stronę do krawędzi chodnika.
A to może oznaczać tylko jedno.
Że miała duże stopy?
Nie głuptasie, że się zsunęła przez jakiś otwór w podłodze.
A więc tak to działa.
Tak, ale gdzie jest teraz Daphne?
Tego nie wiem.
Kudłaty, ślady!
Ślady stóp! Patrzcie, co znalazł Scooby!
Ciekawe, dokąd prowadzą.
Idźmy po nich. Może znajdziemy na to odpowiedź. Chodźcie.